Ja bym też chciał coś powiedzieć.
No proszę.
I Gawkowski mi tą ustawą ust nie zamknie.
Pierwszy pan mówił nawet.
I chcę powiedzieć tak, że bardzo...
O ja nie wiem. A on chyba tak coś pod pana dzisiaj podchodził w, z tej mównicy.
Tak, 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 tak.
Misia lubię.
No.
I chcę powiedzieć tak, że... Bo znamy się kupę lat, ja go nie poznaję po prostu. Taki aparatczyk się zrobił partyjny.
Ale on taki zawsze, o, publicznie taki jest, a prywatnie jest zupełnie innym człowiekiem.
Więc ja, ja powie, powiem Państwu tak, że ilekroć y, y, używa się dzieci do takiej propagandy, takich naprawdę niskich pobudek, czyli panować nad sytuacją w ten sposób, że narracja musi być utrzymana, czyli kierunek partia nadaje i cały naród ma myśleć tak, jak partia każe, bo inaczej to jest, to jest, nie, nie, nie przerywamy, ale nie przerywamy, tak?
Ale przecież był pan w Sejmie, panie Marku, i słyszał pan, że o dzieciach mówił najmniej. Słyszał pan.
Więc jest, jest tak. Oczywiście, że e, część jego wypowiedzi była o dzieciach. I proszę Państwa, pedofilia jest ohydną zbrodnią dla dzieci. Naprawdę. Mamy komisję, specjalną komisję do spraw pedofilii. Zrobić wydział do ścigania w tej komisji e, internetowych przestępstw przeciwko e, dzieci i młodzieży i do widzenia. No, jest temat załatwiony. Nie ma potrzeby regulowania tego.
No przecież to prawo, prawo karne w Polsce reguluje.
No czyli
Ale można
No i to wszystko
To nie jest
zwiększyć
działa, ale można
tak, że
zatrudnienie.
zwiększyć ten zasięg. Natomiast chcę Państwu powiedzieć, że w sposób, powiem, ordynarny, taki dla tego rządu troszeczkę jakby, no, podobny.
Ale nie.
Zwolniono dwie pracownice najważniejsze w tejże komisji, utajniając obrady, obrzucając te dziewczyny błotem. Dzisiaj prokuratura stwierdziła, że te dziewczyny, że żaden z tych zarzutów się nie potwierdza. Żaden. Pani Boćko kłamała. I teraz pani Boćko składa papier, że już nie chce być przewodniczącą i nikt na ten temat dyskutować już nie chce. Otóż, proszę Państwa, tak się nie robi. Po pierwsze z kobietami, a po drugie mówimy o dzieciach. Jeżeli wasza troska o dzieci jest tak przemożna, to te panie powinny wrócić do pracy. Bo je obraziliście, sponiewieraliście, to, to po to, żeby się nie mogły bronić.
tajne posiedzenie Sejmu z tego względu nam zrobili.
Po to, żeby się nie mogły bronić.
Tak, tak, tak.
No. Więc to jest ohydne. I ja nie mówię to akurat do ciebie tego, bo jakby znam twoje zdanie. Natomiast prawda jest taka, że nie wycierajcie sobie dziećmi swoich brudnych intencji. No.